Czekał nas widok najzwyklejszy w świecie. Stajenka, żłobek, ojciec, matka, dziecię. Cud w tym był tylko, że na widok onych każdy się poczuł niedoczłowieczony.
Dzień dobry Państwu, to nie będzie typowy wideoblog, właściwie nie będzie to też typowy wideoblog ekspres, bo chciałem Państwu po prostu złożyć życzenia świąteczne, zobaczyć się z Państwem jeszcze za pośrednictwem mojego kanału przed świętami Bożego Narodzenia, ale najpierw powiem jeszcze o kilku sprawach, to będą, można powiedzieć, ogłoszenia parafialne. Po pierwsze, bardzo dziękuję wszystkim Państwu, którzy już wpisali na karcie społeczność swoje pytania do sesji pytań i odpowiedzi, którą zamierzam zrealizować pomiędzy świętami a Sylwestrem. Tych z Państwa, którzy jeszcze nie wpisali swoich pytań, zachęcam do tego. Przypominam, przyjąłem taką zasadę, że ci z Państwa, którzy są mecenasami, czyli wspierają kanał, ci z Państwa otrzymali ode mnie odrębny, skierowany tylko do wspierających post i postaram się odpowiedzieć na każde pytanie zadane pod tym postem. Natomiast z pytań, które się pojawią pod postem skierowanym już do wszystkich, wybiorę część pytań, bo też ta sesja przecież nie może być bardzo długa, a pytań już w tej chwili jest dosyć sporo. Zachęcam mimo to do wpisywania kolejnych. Druga sprawa jest taka, że dzisiaj, czyli dwudziestego trzeciego grudnia, na Twitterze postanowiłem zrobić coś w rodzaju zamiast F F tradycyjnego, czyli Follow Friday, bo tego nie robię i nigdy nie robiłem, postanowiłem zrobić Follow Year, czyli zgromadzić na liście złożonej z kilku tweetów te konta, te niki osób, które mnie najbardziej inspirują, które najchętniej obserwuję, których wypowiedzi na Twitterze, gdzie jestem zresztą już, no niedługo będzie dwanaście lat, Um, uważam za najbardziej wartościowe. No i tak sobie pomyślałem, sporządzając tę listę, jak ona inaczej by jeszcze wyglądała na przykład pięć lat temu, nawet jeszcze być może trzy lata temu, przed epidemią pewnie też by wyglądała trochę inaczej, pewnych nazwisk by na niej nie było, które tam się teraz znalazły, a z kolei byłyby takie, które się już nie znalazły. Jeżeli mnie Państwo obserwują na Twitterze, to też zapraszam do zapoznania się z tą listą kont z całego roku, które moim zdaniem warto obserwować, bo może Państwa to jakoś zainspiruje i może znajdą tam Państwo kogoś, kto też Państwa zdaniem będzie wart obserwowania, a przecież do tego służy Twitter. No tak przynajmniej mi się wydaje, żeby być jakoś zainspirowanym i znaleźć tam ludzi, z którymi można porozmawiać, nawet jeżeli się z nimi nie zgadzamy. Kolejna sprawa to kilka tekstów, moich tekstów, które chciałbym Państwu polecić, a które pojawiły się od momentu publikacji ostatniego pełnego wideoblogu. Po pierwsze, polecam Państwu tekst w ramach cyklu Konstytucja Wolności na Do Rzeczy Plus, czyli tam, gdzie jest co prawda paywall, ale jeżeli Państwo ten paywall na naszym portalu do rzeczy kropka p l opłacą, to mają Państwo dostęp do tekstów pisanych specjalnie właśnie do działu Do Rzeczy Plus, a także do całego tygodnika regularnie i tekstów z tego tygodnika. A napisałem tym razem w tekście Spotkanie dwóch światów o tym, jak przeprowadziłem rozmowy tydzień po tygodniu w swoim programie Polska na Serio. Linki do obu rozmów zamieszczam Państwu w opisie tego filmu z mecenasami Jerzym Kwaśniewskim, prezesem Ordo Iuris, i mecenasem Piotrem Schrammem. No, zupełnie wydawałoby się, i tak zresztą jest, nie wydawałoby się z innego światopoglądowego rozdania, ale obie rozmowy dotyczyły tego, co dzieje się głównie pod względem prawnym, praw obywatelskich, wolności obywatelskich wokół walki z epidemią. I to jest bardzo ciekawe, bo dwaj ci prawnicy, pochodzący, tak jak powiedziałem, no, z zupełnie różnych kręgów światopoglądowych, wręcz przeciwstawnych sobie, w tej właśnie sprawie mówią niezwykle podobnie. Między innymi mówią o tym, że nikt nie może nam ze swojej łaski dać praw obywatelskich, ponieważ my się po prostu rodzimy wolni, my się rodzimy z tymi prawami, posiadamy je od samego początku i najwyżej można je nam ograniczyć, ale tylko pod warunkiem, że jest to naprawdę bardzo mocno uzasadnione. Zachęcam do obejrzenia tych rozmów. Drugi tekst na podobny temat, który pojawił się w internetowym magazynie Kontra w ramach tak zwanej szybkiej kontry. Tam, przypominam, co środę mam swój felieton. To jest tekst o ideologii sanitaryzmu, o tym, że pojawiło się coś takiego jak ideologia sanitaryzmu. Do tej pory określenia sanitaryzm można było używać, ja go używałem na opisanie pewnego sposobu myślenia, pewnego sposobu zachowania, natomiast mam wrażenie, że w ostatnim czasie zaczyna się pojawiać coś, co można już nazwać ideologią sanitarną, ideologią sanitaryzmu, która wchodzi dosyć gładko gdzieś tam w miejsce obok ideologii ekologizmu, która też jest bardzo mm, podobna w sensie konstrukcyjnym. Link oczywiście do tekstu też w opisie filmu. Wreszcie na portalu Onet napisałem tekst o tym, co może zrobić, a co moim zdaniem powinien zrobić i dlaczego pan prezydent Andrzej Duda z nowelizacją ustawy medialnej znaną jako lex T V N. Tam stawiam taką tezę, że pan prezydent nie powinien patrzeć w tym momencie na kontekst, czyli przejmować się tym, jak jego decyzja zostanie skomentowana przez opozycję, czy też przez koalicję, ale po prostu zrobić to, co z punktu widzenia państwowego jest słuszne, czyli moim zdaniem odesłać tę ustawę do Sejmu, czyli, jak to się mówi kolokwialnie, zgłosić do niej weto. No i wreszcie ostatnie polecenie, to jest tekst, który dzisiaj, a zatem w czwartek ukazał się na blogu Warsaw Enterprise Institute i w którym piszę o pewnym doktorze prawa z Uniwersytetu Jagiellońskiego, którego nazwiska celowo nie wymieniam, bo uważam, że nie należy takich osób reklamować, który to doktor prawa, bardzo aktywny na Twitterze, już od jakiegoś czasu zgłasza takie postulaty, głosi takie koncepcje, że należy zabraniać pewnych wypowiedzi. On to robi w kontekście epidemii i dyskusji o tym, czy podejmowane środki są słuszne, że należy zakazywać pewnych wypowiedzi, jak to on twierdzi, niezgodnych z wiedzą, z aktualną wiedzą naukową. Ostatnio wystąpił zaś z taką tezą, że nie tylko już wypowiedzi, ale nawet pytania niektóre powinny być zakazane i ścigane przez prawo. I ja uogólniam ten przypadek, pokazując, że no przecież ten pan nie jest jedyny, a niestety tacy ludzie uczą studentów na wydziałach prawa i przekazują im, im po prostu swoje poglądy na te sprawy. Link, powtarzam, do wszystkich tych tekstów i rozmów również na kanale Świat Rolnika umieszczam w opisie filmu. No i wreszcie po tym wszystkim, po tych ogłoszeniach parafialnych przyszła pora na życzenia, które chciałbym zilustrować obrazem, którego niestety nie możemy nigdzie oglądać na żywo. To jest obraz Caravaggia, zatem malarza młodo zmarłego przed czterdziestką, malarza bardzo, powiedzielibyśmy, niepoprawnego społecznie i politycznie, który musiał w pewnym momencie ratować się ucieczką z Rzymu, który miał na koncie przestępstwa, którego życiorys może być scenariuszem na sensacyjny film. Ten obraz powstał jeszcze w Rzymie, jak się okazuje, bo wcześniejsze um, oceny czy wcześniejsze badania wskazywały, że mógł powstać rok przed śmiercią Caravaggia na Sycylii, ale nie, on, to jest, to są nowsze ustalenia, powstał w Rzymie około roku tysiąc sześćsetnego i jest to um, Narodzenie Pańskie ze świętym Franciszkiem i świętym Wawrzyńcem. I dlaczego mówię, że tego obrazu nie można oglądać nigdzie na żywo? Dlatego, że on został w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku w Palermo skradziony, wycięty z ramy i skradziony i do tej pory się, proszę Państwa, niestety nie odnalazł. No ale on pokazuje scenę, która leży u fundamentów święta, które będziemy obchodzili jutro. Mówię o Wigilii, bo też w gruncie rzeczy jest to tradycyjne polskie święto, no ale przede wszystkim mówię też o Bożym Narodzeniu.
czyli dniu po Wigilii Bożego Narodzenia. I tu chciałbym powiedzieć, że niezależnie od tego, ile dostaniemy różnych życzeń i kartek, gdzie będzie napisane Happy Holidays albo najlepsze życzenia, nie wiadomo z jakiej okazji, to pamiętajmy, że i tak u podstaw tego święta, które przecież rządzi tym czasem końca roku, nie tylko w Polsce, leży właśnie to. Leży właśnie ten niewątpliwy historyczny fakt, jakim było narodzenie Jezusa. A ja chciałbym złożyć wszystkim moim widzom, i to niezależnie od tego, czy są wierzący, czy niewierzący, a może wierzą w coś innego, jakie mają poglądy, bo też wielu mam takich, którzy piszą, że ze mną się nie zgadzają, ale że mój wideoblog ich inspiruje, więc przede wszystkim chciałbym Państwu życzyć, żeby te święta były dla Państwa zdrowe, bo to jest w tych czasach ważne, żeby były czasem spokoju, ale też chciałbym Państwu życzyć, niezależnie od tego, że pewnie na kanale zobaczymy się jeszcze przed Sylwestrem, chciałbym Państwu życzyć, żeby nadchodzący czas, nadchodzący rok przywrócił nam zdrowy rozsądek, przywrócił zdrowy rozsądek rządzącym, nie tylko w Polsce, ale na całym świecie, tam gdzie ten zdrowy rozsądek utracili, żebyśmy nie zapomnieli, co to jest normalność, ta prawdziwa, bezprzymiotnikowa normalność, a nie jakaś nowa normalność. I również życzę Państwu, żebyśmy wciąż umieli ze sobą rozmawiać. Ja tego czasem doświadczam, również ze strony osób, które się ze mną, tak jak powiedziałem, nie zgadzają, ale jestem w stanie z nimi dyskutować, bo one są na te dyskusje otwarte, nawet jeśli na koniec nie uzgadniamy stanowisk, tylko rozchodzimy się w swoje strony. Ale da się, proszę Państwa, da się jeszcze wciąż rozmawiać. Więc nie pozwólmy się również, i tego Państwu także życzę, wtrącić w ten głupi, bezmyślny, plemienny podział, który każe widzieć tylko zero albo jeden, bo świat jest dużo ciekawszy i dużo bardziej skomplikowany. A zatem jeszcze raz spokojnych, zdrowych, radosnych świąt Bożego Narodzenia. Łukasz Warzecha, kłaniam się i do zobaczenia.